Długa tradycja, jedenasta edycja Dni Tradycji Rzeczpospolitej.
A na wierzchu zbroja husarska.
Z okresu wiedeńskiego to są zbroje.
To jest typowy ptakożerca. Tylko i wyłącznie na ptaki poluje. I łapie je w powietrzu.
Wspaniale zorganizowane, każdy przyjął na siebie, przyjął na siebie odpowiedzialnie powierzone mu zadania.
No, po turnieju dobrze, mi poszło lepiej niż się spodziewałem, jestem spokojnie. Teraz bitwa. No, na bitwie będzie akcja.
Dziewięć lat dokładnie temu, nie dziesięć jeszcze, Jarku, tutaj na Błoniach białostockich była powołana w specjalnym rycie Podlaska Chorągiew Husarska, a my jako zauroczeni wydarzeniami niesamowitymi w Gniewie właśnie postanowiliśmy przenieść tę iskrę patriotyzmu i wielkości Polski właśnie na tereny Białegostoku.
To jest długa tradycja, jedenasta edycja Dni Tradycji Rzeczpospolitej. I w związku z tym w, w szereg imprez, między innymi odbyła się, odbyły się eliminacje Ligi Husarskiej, ale też odbywają się, odbywa się rekonstrukcyjna, e, rekonstrukcyjna e, gra <laughs> bitwy pod Chodowem. To była znakomita, e, znakomita końcówka husarii, gdzie przy stosunku, e, przy stosunku, przy przewadze przeciwnika sto czterdzieści do jednego e, husaria pokonała wojska tatarskie właśnie pod Chodowem.
Dzisiaj to mamy ligę husarską, kurde, która kręci się już trzeci rok z rzędu. I mamy tam kopie, szable, lance. Także jest nas na całą Polskę około czterdziestu, ale, ale uczestniczy tak dwudziestu dwóch, dwudziestu trzech, siedemnastu, osiemnastu. To już taka wyższa szkoła jazdy, nie?
Rozumiem, rozumiem.
Tak.
To jest taka grupa rekonstruktorska, tak?
My no tak, jesteśmy w tych grupach rekonstrukcyjnych, ale, ale liga to już się kręci swoimi zasadami, nie? To są tak jak, jakby sport husarski, o, o na te, na te czasy można tak powiedzieć. Ale rywalizacja to jest to, że człowiek technikę kurde opanowuje, a przede wszystkim koń, nie? Bo to, bo dziewięćdziesiąt procent to jest koń, a dziesięć procent to jest tylko my.
Rozumiem.
No, jak masz lichego konia, to nie zrobisz nic, nie?
Jasne.
No, po turnieju dobrze, mi poszło lepiej niż się spodziewałem, jestem spokojnie. Teraz bitwa. I no, na bitwie będzie akcja
Po jakiej stronie jesteś?
Polskiej, na szczęście.
Tej, która zwycięży.
No to masz w sumie fory troszkę, nie? Trochę, trochę mniej.
No, to, to jest ciekawe w tym, że z góry wiadomo, kto wygra. Ale jednak jest czasami te emocje, że czy ktoś będzie ranny, czy ktoś dostanie.
No właśnie, często się to zdarza?
Ja byłem w tamtym roku na przykład raniony. Dostałem strzał w brodę. Więc no.
No długo ci to wykluczyło z rekonstrukcji?
Nie, bo miałem odprysk, po prostu ludzie myśleli, że to charakteryzacja, więc <laughs> wyszło na plus. Ale no, jest niebezpiecznie czasami, szczególnie jak są łucznicy, którzy no myślą, że jak ktoś ma zbroję, to mogą w niego strzelać na spokojnie.
No właśnie, i powiedz mi, jakie to jest uczucie, jak jesteś, jesteś w opancerzeniu, powiedz mi, bo to jest, to jest blacha, co to, co to jest za materiał?
A to tak... To jest blacha po prostu, no tak.
To jest blacha i co, dostaniesz taką strzału, to jakoś to odczujesz, czy się odbije?
Odbije się. Co najwyżej lekkie uderzenie odczuję, ale to no...
Okej, a przy uderzeniu na przykład szablą, mieczem?
To już odczuję na pewno, ale też mi się raczej nic nie stanie.
To wierzchnie to głównie z blachy. Pod spodem jest żupan taki przeszywany, grubszy, żeby blachy nie obcierały, a na wierzchu zbroja husarska.
Z okresu wiedeńskiego to są zbroje.
Tak.
Z okresu Wiktorii Wiedeńskiej. Właśnie te charakterystyczne skrzydła. Wszyscy husarię kojarzą z tymi skrzydłami łyżwowymi, ale to były późniejsze wieki, to osiemnasty wiek, husaria pogrzebowa, która...
To, bu- to była tak zwana pogrzebowa.
Tak.
Tak, takie, takie większe, wyższe to były, tak.
Tak, a, a poza tym to, to już było bardziej te takie hokeje, to reprezent i do filmu później.
Reprezentacyjne.
Jasne. I jakie mają panowie emocje przed rekonstrukcją? To, to jest w ogóle w jakiś sposób niebezpieczne? Można sobie krzywdę zrobić przy tym?
Zawsze istnieje jakieś ryzyko, to są konie, to, to jest broń, mamy repliki broni, ale różnie to bywa.
Nie, za,
Zachowujemy wszystkie środki ostrożności, no.
nie zakładamy wypadków.
Ale zawsze jakieś nieszczęście może być, no, oby nie.
Rozumiem, ale... Bo to z jaką siłą mniej więcej podczas takiej rekonstrukcji się uderza swojego, że tak powiem,
Tak,
To znaczy
przeciwnika?
tak jak się kiedyś uderzało.
Bez, bez siły.
z tym, że w tej chwili po prostu unikamy takiego starcia, żeby było no, niebezpieczne.
Tak. No ale jest na szable się bijemy, no są zasłony, zastawy.
Ale to już tak, później. No każdy jakoś włada tą szablą, więc nie ma takiego problemu.
Jesteśmy w stanie za, zatrzymać, przez się wyprowadza szablą i, nie, i zaczy-, możemy zatrzymać w, ka-, w, każdym, w każdym momencie, nie?
Rozumiem, rozumiem. Czy...
Jak widzimy, jak przeciwnik zastawy nie zrobi.
Jasne, czy takie te uderzenia tą szablą są takie czysto, czysto umowne, tak? Żeby to sobie zaprezentować.
No, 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 nieumowne są.
Nie?
Nie są umowne. Jedynki, nie?
W taki sposób.
No tak, tak, tak to wygląda, to może, może szybciej się <laughs> robi, jak się nie zna przeciwnika.
Jasne. Jasne. A zdarzyło się kiedyś panom mieć jakieś y, kontuzje podczas, podczas rekonstrukcji?
Nam akurat nie, ale naszemu koledze zdarzyło się, ale to był wiek piętnastyśmy robili.
Mhm. Tak, dostał
Wizjer, miecz wszedł i rozwalił mu, ale nie oko, tylko łuk brwiowy na szczęście.
na szczęście.
No.
Także obyło się bez kalectwa trwałego.
Ucieka, sokół go goni, rozwija mięśnie. Taką, tak imitujemy takie, takie polowanie w naturze. Tak,
Ten ma niebieskie te e, pazury, ten ma zielone.
tak, tak, bo to są, bo to są inne gatunki. To jest raruk, sokół, też sokół, ale on, on, on żyje e, powiedzmy od Ukrainy aż do Chin.
Aha. Aha.
Takim szerokim pasem, tam gdzie są stepy, głównie w, na stepach. A sokół wędrowny, Ameryka Północna, e, też Europa, Azja.
Widziałeś tam dżemkę?
To jest typowy ptakożerca. Tylko i wyłącznie na ptaki poluje. Łapie je w powietrzu. A raruk poluje na, tak jak mówiłem, na chomiki, susły, młode zające, a zimą na ptaki. Taki jest wszechstronny. No. O, zdejmiemy kapturek. On po raz pierwszy widzi tak, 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 taką publiczność. Też dla niego dobrze robi, bo, bo musi się przyzwyczajać, nie?
Podobają ci się?
Tak.
A który jest najładniejszy?
A, to, to
I teraz jest przywiązany, tak?
Ten.
Ma pan y, za te...
Tak. Tak, bo to, bo to reakcja może być na, natychmiastowa, nawet nie
Mhm.
To tak jak z psem.
zdążymy.
Psa się wyprowadza na smyczy, żeby mieć nad nim kontrolę. My też jakoś minimum kontroli musimy mieć. Chociaż one jak są już w spoczynku, to mają swoje woliery i tam są luzem.
Proszę pana, a dlaczego ten, ten sokół nie miał zdjętej czapeczki?
Żeby się nie denerwował. On jest młodziutki, ma cztery miesiące dopiero. I jeszcze, tak jak, tak jak pan tutaj mówił, to e, pierwszy raz dopiero e, widzi taką dużą publiczność, także już tam się wydenerwował przy samochodzie, kiedy e, wszyscy go oglądali, a teraz jeszcze większy tłum i ma tremę.
Ja odpowiadałem tu tylko za y, widowisko, za inscenizację bitwy pod Chodowem. Wszystko inne, wszystko inne to, to inne, że tak powiem, działy. E, Wspaniale zorganizowane, każdy przyjął na siebie, przyjął na siebie odpowiedzialnie powierzone mu zadania. E, Trzeba było e, z, znaleźć miejsce dla, e, dla parkujących, miejsce dla, e, dla wystawiających, miejsce e, dla widzów, e, też zapewnić im catering. To wszystko o, ogromna, ogromna impreza, ogromne przedsięwzięcie.